Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj pięć najważniejszych lekcji, których doświadczyłem jako początkujący ojciec. Zapraszam. Trudny okres dla mężczyzn to jest, gdy rodzi się dziecko, gdy rodzą się dwa dzieci, tak w moim przypadku jeszcze trudniej. Ale takie pięć lekcji, które być może jeśli jesteś przyszłym ojcem lub dopiero zostałeś niedawno ojcem, być może będą dla Ciebie pomocne, to co ja zauważyłem. Że pierwszą rzeczą, którą, której chcę powiedzieć, to to, że nie ma się czego bać, że droga odkrywa się kawałek po kawałku. O czym tu mówię? O tym, że cała otoczka, strach wokół tego, że będziesz mieć dziecko, tak naprawdę znika, gdy ono się pojawia i znika, gdy z nim działasz, gdy dzień za dniem przeżywasz i uczysz się wszystkiego. Po prostu ufasz życiu i to życie cię uczy tak jakby. No, jest posiadanie dzieci to jest coś, co jest niezbędne od wiek, wieków, e, mileniów, dlatego tak jakby gdzieś to w nas jest, to te wszystkie umiejętności, te potrzebne rzeczy, te instynkty. Gdy pozwolisz im płynąć, to zobaczysz, że e, nie będzie się czego bać, że całe to obchodzenie się z dzieckiem, karmienie, przybieranie, wszystko przyjdzie ci e, bardzo łatwo. O czym tu chciałem wspomnieć? O tym, że ja zanim miałem swoje dzieci, to w ogóle z dziećmi nie miałem nic wspólnego, dzieci nie trzymałem, dzieci nie przepadałem za takimi niemowlakami i mimo wszystko ogarnąłem, karmię, przewijam, wszystko robię co trzeba i wcale to nie była jakaś wielka, trudna sprawa się tego nauczyć. Po prostu pozwól, pozwól życiu się rozwijać i zobaczysz, że te wszystkie umiejętności fajnie i łatwo ci przyjdą. Dlatego nie ma się czego bać. To jest pierwsza lekcja. Druga, odpowiedzialność rośnie. Już raz, że nie tylko twoje potrzeby są na pierwszym miejscu od teraz, to przede wszystkim um, myślisz sobie, że teraz masz rodzinę na utrzymaniu, myślisz trochę inaczej, jeśli chodzi o swoje wybory życiowe, jeśli chodzi o to jakieś zabezpieczenie finansowe, zdrowotne, wszystko inne. Także życie się diametralnie zmienia pod tym względem, że żyjesz trochę bezpieczniej. Starasz się wybierać inne rzeczy i ustawiać swoje życie w sposób bardziej konserwatywny. I, i to jest normalne, to widocznie się zdarza. U mnie się to zdarza, u Ciebie się to pewnie też zdarzy, gdy zostajesz ojcem, gdy ta inna odpowiedzialność się pojawia. Trzeci, trzecia lekcja to to, żeby się bawić z dziećmi. Baw się z dziećmi, baw się dziećmi. Tak sobie zapisałem ten punkt, dlatego że gdy em, dzieci wiedzą, że się dobrze bawisz z nimi, to one też się dobrze bawią z tobą. Zauważyłem, że moje dzieci lubią, jak sobie piosenki puszczamy, jak sobie śpiewamy piosenki, a raczej ja im śpiewam.
e, piosenki, jak sobie się podrzucimy, jakieś porobimy takie rzeczy e, frywolne i myślę, że to jest ważne, jeśli się jest ojcem, żeby dać dzieciom tą swobodę, dać dzieciom taką radość, dać dzieciom taką zabawę, e, po prostu trochę inną, trochę naturalną, taką, taką spontaniczną. Także nie bój się tego, bądź swobodny, baw się z dziećmi. I baw się z dziećmi często, zobaczysz, jak to tobie też poprawi nastrój. Teraz trochę o innej rzeczy, mianowicie o wszystkim innym, co robisz. Bo posiadanie dzieci to jest test dyscypliny. I gdy masz dzieci, wszystko, co kiedyś już było trudne, teraz jest jeszcze trudniejsze. Mówię o takich rzeczach jak na przykład znajdywanie czasu na ćwiczenie, znajdywanie czasu na naukę, znajdywanie czasu na robienie YouTube'a e, czy innych rzeczy, plus oczywiście praca, czy plus jakieś e, czytanie książek. Jest wszystko dużo cięższe pod tym względem, że czasu jest mniej. I ta sytuacja ojcowska, szczególnie na początku, myślę, że pokazuje, jak bardzo chcesz tego, tego, co robisz. Bo bardzo łatwo ci będzie rzucić wszystko, rzucić dietę, rzucić dobre jedzenie, rzucić e, ćwiczenia, bo będziesz miał zawsze tą wymówkę. No jestem ojcem, muszę się zajmować dziećmi. Ale czy na pewno? Czy nie możesz wstać wcześniej? Czy nie możesz pójść później spać? Czy nie możesz e, wymyśleć czegoś, żeby nie zaniedbywać tych rzeczy, które, które robiłeś, a które teraz ci jest zrobić trochę trudniej? Myślę, że wszystko jest przed tobą i to są twoje, to jest na twoich barkach, to jest twoja odpowiedzialność. I tutaj tak jakby posiadanie dzieci testuje to, jak bardzo chcesz danych rzeczy, jak bardzo chcesz osiągnąć, czy być tym, kim chcesz być. I piąta rzecz, ważna lekcja, nie zapominaj o swojej żonie, nie zapominaj o partnerce, nie traktuj jej tylko jako matki, to jest wciąż twoja żona, twoja partnerka, musisz ją kochać, musisz ją traktować jak kobietę, przynieść jej kwiaty, przynieść jej coś fajnego, powiedzieć jej coś miłego. Myślę, że tutaj możemy łatwo się zapomnieć w tym świecie dziecięco-matczyno-ojcowskim, podczas gdy jeśli ten związek ma być dobry i zdrowy, to trzeba cały czas o to dbać. Trzeba o ten związek dbać, to nie jest prosta sprawa, szczególnie gdy pojawiają się dzieci i inne wyzwania, z którymi wcześniej nie mieliście do czynienia. To jest piąta lekcja i, i to jest lekcja, z którą muszę, nad którą muszę oczywiście jeszcze bardziej popracować. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe, Młody Ojciec i pięć rad, pięć lekcji, które być może Ty jako przyszły młody ojciec wdrożysz. Jako że na tym kanale mamy większość e, facetów w wieku właśnie produkcyjnym, myślę, że ten film dla, nie, dla niektórych z Was może być pomocny. Jeśli chcecie więcej takiego kontentu, to komentarze, to łapy w górę i będziemy go nagrywać. Widzimy się w weekend w kolejnym odcinku recenzji, w tygodniu w jakimś kolejnym odcinku vloga i do zobaczenia. Cześć.